To jest pomnik sapera, to się nazywa, czyli na pomniku już wybuchło, ale ten saper dopiero tam siedzi.
Saper siedzi, a ten wybuch to są właśnie te cztery takie no nazwijmy to kolumny rozszerzające się w kierunku nieba.
Więc zrozumienie...
A rzeźbiarz się nazywa, zapomniałem imienia, ale to jest pan Kulon.
Natomiast zrozumienie właśnie tego momentu, jaki został uwieczniony, nie jest takie proste, ze względu na to, że w zasadzie tam czas jest trochę pomieszany, prawda? Więc myślę, że nie przypadkiem ta scena była nakręcona właśnie w takim miejscu. Stanisław Bareja, no to jest osobny rozdział oczywiście właśnie nie tylko w życiu Krzysztofa, ale właściwie w życiu Polaków, ponieważ to są filmy, które tak nieprawdopodobną popularność osiągnęły i do dzisiaj osiągają, że wyświetlany w telewizji Bareja i tak bije na głowę wszystkie pozostałe filmy, które w tym samym czasie są pokazywane, nowsze, jakieś superprodukcje i tak dalej. Jak ty wspominasz tę współpracę z Bareją i w ogóle ten rozdział w twoim życiu?
No właściwie świetnie wspominam, bo to była taka bardzo sensowna praca i to Stasio Bareja, to co jest najistotniejsze, zawsze panował nad scenariuszem Stanisława Tyma, który jest niezwykle płodny i jeżeli pisze, to tak wielowątkowo i te wątki rozchodzą się we wszystkich kierunkach, że potem trudno to zebrać do kupy i w jakiś sposób no, właściwie zakończyć dzieło. Więc Stanisław Bareja panował nad tym, to jest wielka rzecz, bo tym jest przywiązany do swoich tekstów i bardzo niechętnie je skreśla. No ale jak widać, to ta współpraca się udawała. Pracował bardzo szybko.
Przepraszam, tylko wejdę ci w słowo, bo skreślała też cenzura i to też pomagało w skróceniu.
Tak, więc cenzura sobie, Stasiek sobie, prawda? Nic Stasiek nie dawał skreślać, cenzura się upierała, żeby skreślać. No ale jakoś z tych spotkań z cenzurą wychodzili na tyle zwycięsko, że te filmy nie traciły na atrakcyjności, nie traciły sensu. No i nie traciły żartu, nie traciły dowcipu. Wiele straciły, ale jeszcze tyle zostało, że Państwo, jak mi się wydaje, mogą być zadowoleni.
No więc zawsze, zawsze ja myślę, oglądając te filmy, jaki tak naprawdę powinien być ich prawdziwy kształt, bo przecież to, co widzimy, to widzimy po niesłychanej ilości cięć, prawda? Cięli najpierw scenariusz, potem cięli gotowy film. W zasadzie to jest
Ja nie wiem, właściwie może zagrażałoby to publiczności. Zagrażałoby w ten sposób, że czasem publiczność, jeżeli jest na że nie słyszałaby, tak by się śmiała, żeby zagłuszała sama sobie następny żart.
w całości było.
Tak, ale by musieli przyjść kilka razy, to też ma swoją wartość.
Tak, jest taka angielska sztuka, którą myśmy grali w Teatrze Współczesnym, nazywa się Czego nie widać. Jest niezwykle oryginalnie skonstruowana, bo przedstawienie raz odbywa się z tej strony i jednocześnie z drugiej strony. Że tu są kulisy, a tam jest właściwa scena.
Scena na pół podzielona.
Potem się to odwraca, że tu jest ta prezentowana sztuka, a tam są kulisy. No w każdym bądź razie efekt jest taki, że jak dochodzi do trzeciego aktu, to w gruncie rzeczy publiczność tarza się, naprawdę tarza się i tak naprawdę już nie słyszy, co pada ze sceny. Tylko co tam kto otworzy usta, to jest taki ponieważ już poznali konstrukcję, a ta konstrukcja jest tak śmieszna, no, że wyzwala takie reakcje.
To trochę tak jak było dawnym kabarecie, prawda? Wszystko było brane za aluzję. Nawet to, co nie było aluzją, publiczność i tak uważała, że to jest kogoś dotyczy.
Tak.
Chcę Państwu polecić tę książkę przy okazji, ponieważ to wszystko, o czym mówimy, znalazło jakiś wyraz w tej książce. Również i więcej tych anegdot znajdziecie, jeżeli Państwo jesteście zainteresowani, to polecam, bo ona właśnie jest też takim podsumowaniem dotychczasowego dorobku Krzysztofa Kowalewskiego. W tej chwili tak?
Tam, przepraszam, tam jest wiele rozmaitych zdarzeń ciekawych, zabawnych, opisanych, także to na pewno nie jest lektura obowiązkowa, ale warto ją mieć pod ręką.
Teraz chcemy pokazać właściwie taką perłę w koronie, czy też ukoronowanie tej twórczości. Oczywiście jest to, wszyscy Państwo wiedzą, co to jest za film, nie będę mówił.